Cześć, witajcie, zabieram Was dzisiaj na malutkie kółeczko po Małopolsce. Na pewno zatrzymamy się na dłużej w Nowym Wiśniczu. Czy coś Wam tam pokażę, czy nie, to jeszcze się okaże. W każdym bądź razie taka ciekawostka, zatrzymałem się właśnie na pyszną kaweczkę. I ktoś kiedyś wydumał, że jak zrezygnujemy z picia kawy na stacji benzynowej, to możemy stać się milionerami. I wiecie co? Sprawdziłem to i faktycznie taki jest fakt. Jeżeli chcesz pić kawę na stacji, pijesz ją mniej więcej raz dziennie, to już za 100 lat na twoim koncie pojawi się 1 000 000 złotych. Ja natomiast kawkę bardzo lubię, to też teraz krótka przerwa na nią i widzimy się za chwileczkę. Wracając jeszcze do tej kawy, ciekawe jest, że musisz myśleć o tym, że chcesz się jej napić, ale nie możesz jej pić, a pieniądze, które byś chciał na nią, znaczy wydał na nią, odkładasz. Taki to banalny system. W pierwszej fazie pewnie się odkłada więcej, no bo rezygnujesz z czegoś, co lubisz, to też co chwilę ci się tego chce, a później już zapominasz o tym, że tego chcesz, więc nie odkładasz w ogóle, ale jednak wtedy to nie zadziała. Właśnie widziałem pięknego jelonka, który uświadomił mi, że sprzęt powinien być zawsze pod ręką. Żyć czy nie żyć? Oto jest pytanie. Jesteśmy w Nowym Wiśniczu. Przygodę zaczynam od cmentarza żydowskiego, starego żydowskiego cmentarza, który ma około 200 lat. Na dzień dzisiejszy jest bardzo zaniedbany, aczkolwiek pokażę Wam kilka interesujących mnie kwestii. No i druga sprawa, teraz uciekła mi sarna. Tragedia jakaś. Skąd to miejsce? Często przejeżdżałem tędy samochodem. Jak widzicie, tam za mną jest droga. I interesowało mnie to miejsce, a raczej to, jak ono wygląda. Stary, opuszczony cmentarz, jak z jakichś filmów grozy. Najpierw uciekł mi jelonek, potem sarna, ale ogólnie widzę, że jest to dom dla różnych zwierząt. Widocznie odnajdują tu dla siebie bezpieczne miejsce. No i idziemy. O.
I tutaj pierwsza z ciekawostek. Otóż widać, że ktoś odnalazł stare płyty i wymienił je na nowe, bądź nie odnalazł starych i postanowił zamontować tutaj nowe, bo na niektórych starych tych płytach są bardzo wyraźne napisy. Inne z kolei są całkiem wyłamane i być może były jakieś całkiem wyłamane, które ktoś postanowił odrestaurować. Jak to kiedyś było zorganizowane? Przecież musiały tu być też jakieś alejki, dzięki czemu ludzie mogli odwiedzać swoich przodków. O. Zobaczcie tutaj, jak natura upomina się o swoje. Jedna z płyt, przy której wyrosło drzewo i niedługo już całkiem ją zniszczy. No i tak. Tutaj właśnie udało mi się znaleźć trzy nowe płyty nagrobne. Odwiedziny. Mam nadzieję, że nikomu tutaj nie zakłócam spoczynku. Raczej bym chciał wprowadzić jakiś element rozrywki dla nich, bo widzę, że jest to dość zapomniane miejsce, ale naprawdę warto te płyty stawiać porządne i ładne, bo faktycznie mogą długo przetrwać i potem dają do myślenia. Nie mogę powiedzieć, że lubię takie miejsca, bo to było co najmniej dziwne, ale jest to dla mnie miejsce, które wprowadza w moje myśli jakiś sentyment dotyczący przemijania i kruchości życia. Aha.
Ciekawe, czy to jakaś rodzina. Zobaczcie, nigdzie już nie ma alejek. Nie da się tak jakby iść z kulturą, gdyż ja, powiedzmy sobie, zwiedzając to miejsce, mam obawy, czy stawiam kroki w odpowiednich miejscach, ale mam nadzieję, że, tak jak mówię, nie zbezczeszczę tutaj tego miejsca w żaden sposób. Nie mam takiego zamiaru. Zobaczcie, dosyć spory cmentarz. Jak na tak niewielką miejscowość, ale jest tu niedaleko piękny zamek. O, jest ten jelonek, widzicie? On tam jest. I on tutaj, żebym nie był gołosłowny, sobie żeruje. Teraz dzieli nas siatka, ale podejrzewam, że nie pozwoli mi. O, tak, ucieka. Tutaj taki wąwóz, wąwozik. Być może go nie było wcześniej, w sensie jak powstał cmentarz i w czasie, że tak powiem, jego świetności. A teraz jest. Ciężko takie miejsce nazwać miejscem rozrywkowym, ale dla mnie jest to element dzisiejszej rozrywki, gdyż spędzam sobie tak właśnie dzień wolny. Chciałem pokazać coś ciekawego i uznałem, że to będzie ciekawe, a cmentarz jest miejscem, które daje dużo do myślenia. No i tyle w zasadzie. Tyle w zasadzie. Idę zapolować na jelenia. Może się jeszcze pokażę. Może nie. I przemieszczamy się. Prawdopodobnie pod zamek tym razem. Co mogę powiedzieć? Nie żałuję, że tutaj przyszedłem. Nie wiem, czy powinienem był tutaj wstępować, ale myślę, że nic złego nie zrobiłem.
I tyle. Do zobaczenia w następnym wejściu. Pomyślcie o tym, jak bardzo pyszni jesteśmy w tym, że wydaje nam się, że rządzimy światem, a prawda jest taka, że nas już dawno nie będzie, a ten świat będzie nadal. Pozdrawiam. Nareszcie jest ciepło. Czekałem i się doczekałem. Miał być najpierw zamek, ale zaczniemy od zakładu karnego. Tylko z zewnątrz, bo w środku jakoś nie bardzo chce mi się go <laughs> zwiedzać. W każdym bądź razie jest to podobno najpiękniejszy zakład karny w Polsce. Coś jakoś się to jedno z drugim gryzie, ale faktycznie z zewnątrz wygląda bardzo ładnie. I jakby nie było tego napisu i paru jeszcze innych elementów, to można byłoby się dać oszukać co do przeznaczenia tego miejsca. Naprawdę ładnie. Tyle, że nic więcej z moim wspaniałym sprzętem wam nie pokażę. O, może jeszcze wieżyczka strażnicza. Coś się wytnie, coś się przytnie. Tam jest wieżyczka strażnicza. Tutaj wygląda to pięknie, imponująco. Samo wejście i miejsce. Tu też bardzo ładny domek. Aczkolwiek w obecnej chwili wygląda na opuszczony. A tutaj już mniej ładnie. O, tak. Dobra, teraz pod zamek, bo znowu wyjdzie długaśny film. No, do za chwilę. Pa, pa. <laughs> Będzie trzeba zmienić środek transportu, bądź zaopatrzyć się w jakiś kufer, bo zabawa z tym przypinaniem i odpinaniem kasku robi się coraz bardziej irytująca. Nie do tego stopnia, żeby mi zrujnować dzień dzisiejszy, ale do stopnia irytującego. Dotarłem w okolice zamku w Nowym Wiśniczu. Pokażę wam go na tyle, na ile będę w stanie, czyli niewiele, zachęcając do tego, byście resztę sami sobie ogarnęli we własnym zakresie, bo chyba warto.
To na pewno mogę nagrać, a co więcej, to się okaże. O, znowu fajne rynienki. Tyle, że takie trochę bardziej nowoczesne. I lampeczka. Tak się prąd doprowadza, widzicie? Tak się to robi. Pyk. O. I tu być może ktoś mnie obserwuje. Być może nie.
Dobry.
Dzień dobry. Wszedłem do środka i żeby zobaczyć to cudo, a przynajmniej obejść jego dziedziniec, trzeba było zapłacić jedynie 5 zł. Symboliczna cena, uważam, gdyż zamek jest przepiękny, aczkolwiek świetnie by się wpisał w charakter mojego dzisiejszego odcinka, bo był przerażająco pusty. Co za tym idzie, uważam, że brakuje tutaj jeszcze parę groszy funduszy, głównie na reklamę, bo miejsce na pewno jest warte tego, by go odwiedzać. Nie wiem oczywiście, jak to wygląda w środku, ale podejrzewam, że jeszcze lepiej niż na zewnątrz. Rozmawiałem również z przemiłą panią z obsługi, która powiedziała mi, że nie jest do końca bez opcji odwiedzenia tego miejsca z aparatem, tylko naprzód trzeba wystosować odpowiedniego maila do dyrekcji, ażeby ta udzieliła na to zgody.
Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o Nowy Wiśnicz. Myślę, że pokazałem Wam to miasteczko w maksymalnie 1%. Uważam, że na pewno warto tutaj przyjechać i spędzić trochę czasu. Zauważyłem tylko jeden malutki problem, który w dobie dzisiejszego funkcjonowania może się okazać wielkim. To to, że jest tutaj bardzo mało miejsc, gdzie można wydać pieniądze. Oczywiście jak ktoś się postara, to na pewno da radę, ale ogólnie do zwiedzania, do zobaczenia dużo. Ale jeżeli chodzi o pozbycie się kasy, to jednak ciężko. Co mnie się osobiście podoba. Cześć!